Teraz zdziczenie na stadionie. Piłkarze klubu sportowego z Nowej Wsi koło Częstochowy nie mają gdzie grać, bo dziki kompletnie zniszczyły im murawę. Marek Sygacz.
To gdzie pan teraz będzie mecz oglądał?
W telewizji.
Ale w telewizji to nie to samo, zwłaszcza że trudno będzie trafić na transmisję meczów Sparty Nowa Wieś.
To do niczego się nie nadaje. To nawet nie...
A u siebie grać nie ma już na czym.
Przyjechałem tutaj, to normalnie mi, jak to się mówi, ręce opadły, no bo przecież to jest taki wysiłek tylu mieszkańców.
Klub podniesiono ze sportowego dna w 2007 roku. 2 lata potem mieszkańcy zakasali rękawy i wspólnie z zawodnikami Nowej Wsi zbudowali nowe boisko z nową murawą. Wisienką na torcie był niedawny awans do piłkarskiej A-klasy. Na drodze do dalszych sukcesów stanęło stado dzików.
To jest tak jak pogorzelisko, no. Na tym nic nie urośnie już. Trzeba zrobić boisko od podstaw, no.
Zrobienie od nowa będzie kosztowało około 30 tysięcy złotych. Na razie, bo dziki każdej nocy powiększają bilans strat. To roczny budżet klubu.
Będziemy musieli najprawdopodobniej grać na innych boiskach, na boiskach przeciwnika lub wydzierżawionym boisku.
Wiadomo, że na swoim boisku piłka do siatki wchodzi lepiej i częściej.
Jednak te punkty mogą nam uciec.
Tak jak uciekła dobra atmosfera z szatni, dziki okazały się psychicznie silniejsze.
Przede wszystkim jednak morale trochę opadły po tym całym zajściu, no i ciężko będzie to zrobić.
Władze klubu poszły po prośbie do burmistrza. Obiecał pomóc, ale nie od razu.
Zrobimy wszystko, aby od nowego, może nie od nowego sezonu, ale nowej rundy wiosennej mogli na swoim boisku rozgrywać swoje mecze.
Boisko zostanie odświeżone i ogrodzone, tak by w dzicze ślady nie poszło już żadne inne zwierzę.
Wsadziłam trochę truskawek, to musiałam ogrodzić i to przyszły france i zeżarły.
Problem jest duży i to nie tylko z dzikami.
Ten rozwój tej zwierzyny, przyrost jest niesamowity wśród dzików. I podobnie zresztą wśród zwierzyny płowej, szczególnie jeleń. Jeleń jest już problemem, szczególnie w lasach.
Są zgody na odstrzały, ale takie miejsca leżą poza terenami kół łowieckich.
Skarb Państwa odpowiada za te szkody, wojewoda, krótko mówiąc.
Jednak procedura odszkodowawcza zwykle trwa długo, a sezon szybko się kończy. Sparta Nowa Wieś kontra Dziki 0-1. Tę stratę bardzo trudno będzie nadrobić, bo przeciwnik jest nieprzewidywalny, zwłaszcza na wyjeździe. Marek Sygacz, Wydarzenia, Nowa Wieś.